Dobra, lecimy z piątym odcineczkiem, tym razem bez yy, kasłania. <coughs> Albo jednak <laughs> z kasłaniem, bo mi się kasło. Dobra, lecimy. Ten poziom mi się wydaje, że początek jest taki yy, ciemniejszy. O, tu sobie mogliśmy podjaśnić trochę. Muzyka robi swoje. Nikt nie powie, że... Tutaj w ogóle mam wrażenie, że... No proszę, jak się rozjaśniło światełko. Dobra. Jedziemy z panami. No świetnie to wygląda. Nie, dobra, miałem się tak nie rozglądać już. Dobra. To jest po niezły pochłaniacz. Co tam Kukizer nam powie? Dobra. Ej, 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 ej. Plecy. Plecy były. Tu stąd se jeszcze wyszły cwaniaki. Kurde, to jest... To jest niezły pochłaniacz naboi ten. No. No tam słyszę jakiegoś draba biegającego. Zobaczmy, jak sobie poradzicie.
Cholera, nie mogę tego... Dobra. Mm, Może od tego odbiję. No. O, jeden trafiony. Dobra. Można potrenować granatami tutaj. O, ten już zginął. Dobra. Granatów było, y, mam dużo, więc chciałem potrenować trochę. Oż kurwa. Padłem na dół. Dobra, nie mogę zginąć, nie będę tego zaczynał od nowa. Na szczęście dużo apteczek. Te też się nie otwierają, czyli gdzieś tutaj... A, tu jest. <clears throat> Dobra, przeszukajmy sobie jeszcze pomieszczenie. Save. I teraz powinno się... Aha, dobra, winda nam zjechała i włączyła się tutaj w ogóle <clears throat> linia produkcyjna. No, ale ta nam winda nie zjechała na dół. No i co z tą windą? No, tu jest.
Kurde. Nie, nie, jak będę tak grał, to zaraz... Zaraz dostanę wciry i tyle będzie z tego. Dobra, trzeba zapisać. <clears throat> F dwa. Lepiej tego używać, bo tamten to momentalnie wykańcza. Tu gdzieś jeszcze słyszałem gnojka. Dobra, jeden gnojek zdjęty. Dobra, udało się tego załatwić. One się tak blokują dziwnie. Dobra, i tutaj mamy ostatni ten. Tutaj mamy ostatni punkt, gdzie musimy dać chyba... Dobra, i teraz co? Proceed to Detention Central. Aha, my musimy chyba tu stanąć. I tu wyjść. No to nieźle. Nieźle mi. Jednak Global Illumination daje, bo dałem na medium i widać różnicę, bo mi po prostu karta podchodziła pod takie temperatury. No nieźle ta gra jest wymagająca. Widać, yy, widać, że się pogorszyła jakość tych promieni, bo jest medium.
No, mamy już fulla tego naboja. Tu, tu coś jest. Odrobinę armoru. <clears throat> Ale mam wrażenie, jak sobie tak testowałem sobie różne ustawienia i tak dalej, to mam wrażenie, że na medium ta gra odzyskała troszkę klimatu, bo jest tak nie w pełni tak jakby te tekstury są takie mniej świecące, nie wiem jak to nazwać. I tak są, i tak, i tak są fajne, i mniej, ale mniej są świecące i mógłbym grać w teorii, bo tam niby uzyskuję temperaturę, ale to nie są, nie są to temperatury jakieś krytyczne, ale y, uznałem, że po prostu mi jest klimatycznie na tych właśnie medium. Y, wszystko jest na high, tylko na medium jest y, Global Illumination, czyli jakby globalne, y, globalne promienie. No i to tak zmienia trochę właśnie ten wygląd tych tekstur. Jest moim zdaniem klimatycznie, jest taki bardziej naturalne to wszystko. Tylko na tych dalszych, tak jak tam widzieliśmy, na dalszych jest yy, gorzej. Dobra, zapisać. dwudziesta trzecia jedenaście. Dobra. No, apteczka. <clears throat> Tam coś jest. To może być sekret. Dobra, rzućmy tam granatem. Tylko się nie zabijmy. Zaraz, wejdźmy tam do góry. No coś tu jest.
Coś, coś tam jest, ale nic to nie daje. Strzel- może szczelić trzeba. Tak. Strzeliłem i niby coś się otworzyło, tylko co? No. No widzisz, panie. Przejście przez taką ciemnicę, że... No nic, nic nie widać. Ja nie wiem, czy idę do góry. Dobra. Udało się. Udało się, zapiszmy. Idziemy dalej. O kurde. Granat, granat mu. Dobra, udało się go załatwić bez strat. Jeszcze tutaj można wziąć to. Nie no, zmieńmy sobie na tą broń. Z tamtej to nie ma kontroli. No. Giń draniu. Ale nie ujął mi nic życia, dobra. Zdychaj. Czekacie na podwózkę.
Czekały, że wpadnę na dół. Nie no, zdecydowanie z tymi teksturami mi się lepiej gra. Tam nie dość, że te temperatury były takie... Tam jest jeszcze jakiś. Nie dość, że temperatury były takie yy, na karcie wysokie, to jeszcze na dodatek właśnie była kwestia <clears throat> kwestia tekstur była, że one no po prostu nie wyglądały nazbyt, yy, nazbyt były takie wygładzone. Może sobie tłumaczę, a może tak faktycznie, ale nie no. Patrząc obiektywnie, mi się te bardziej podobają tekstury. Jednak jest taka leciutka dzięki temu pikseloza na nich, a wtedy były takie nienaturalnie wygładzone. I tak, tam gdzie ma być gładkie, jest gładkie, no bo... Cholera. Jeszcze raz. <laughs> Już se nie strzelisz, panie Hawranek. Czyli tam było wejście gdzieś do tego drugiego sekretu, ale to już go olewam. To zapiszmy, w razie co. Ładnie to zrobili. A. I tu jest exit, tu jest koniec poziomu, tak?
Initiate scan.
Tak, koniec poziomu.
Acquiring.
Dobra, to tutaj koniec odcinka będzie.
Acquired. Personnel located. Exiting warehouse area. Entering jail area. Destroy security grid protecting industrial region.
Kuki. Nie wierzę w to. Że na samym początku, na samym początku, żeby nie było za łatwo w pierdziel. Tego się zestrzelić nie da. Dobra, zapisujemy tutaj.